I gotowy jeszcze tutaj do czołowej dziesiątki wjechać zupełnie na spokojnie.
Tak jest.
Daniel Huber. No nie tak piękny ten lot. Wyciśnie coś z tego jeszcze jej. Oj, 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 nieładnie to wyglądało. Na szczęście narty poszły bokiem. On to zamortyzował jakoś. Gorzej wyglądało chyba niż się skończyło. Przy podbródku widać było rozcięcie bodajże. Więc się pokiereszował biedny Austriak, ale tak i w powietrzu nie za dobrze. Później tak starał się wycisnąć, starał, starał, starał. Nie było już czasu na takie dobre, odpowiednie złożenie się do lądowania. No i skończyło się jak się skończyło. Na szczęście wygląda na to, że Daniel nie zniesie tej konfrontacji z zeskokiem jakoś bardzo boleśnie. Pewnie troszkę oszołomiony jeszcze od razu ratownik medyczny podszedł, zadaje pytania pewnie po to, żeby oszacować, w jakim stanie jest skoczek, no ale wygląda na to, że w nie najgorszym.
No pamiętajmy, to jest 120 albo ponad 120 km na godzinę w momencie, kiedy zawodnik ląduje, więc upadek przy takiej prędkości, no na ten, co by nie powiedzieć, twardy, na to twarde podłoże jest na pewno bardzo, bardzo
20 km na godzinę. Tak, nie ma tu poduszki powietrznej, nie ma też poduszki tłuszczowej jakiejkolwiek na organizmie.
bolesny.
Ten mizerniutki kombinezonik to jest jedyne zabezpieczenie. No plus niesamowita zwinność, zręczność, gibkość tych zawodników, no bo no to są koty, co tu dużo mówić. Oni są gimnastycznie przygotowani niesłychanie wprost.